Siódmy luty jedna jareczka, dziesiąty luty, ostatni nasz poród, e, dwa baranki.
O, jakie malutkie tutaj są.
W paru minutach wstają, ale powiedzmy, że takim staramy się im dać minimum trzy doby w takim kojcu z matką, e, żeby się siebie nawzajem nauczyły.
Zobacz, nie mam nic dla ciebie. Pole do rozmowy, Iwona Pacholska. Witam dziś z gospodarstwa Owcze Klimaty w Komalwach. Przyjechałam ogrzać się nie tylko w blasku słońca, ale też w blasku złotego jabłka, bo to nagroda do tytułu Farmer Roku. Taką też nagrodę ostatnio zdobyli Kasia i Daniel Maliccy. Po co takie nagrody? Jak to jest gospodarować i zdobywać nagrody w sytuacji, kiedy mówi się, że w tym rolnictwie właściwie nie jest za dobrze? O tym będziemy mówić dziś w Pole do rozmowy. Zapraszam. Awanturka się zrobiła, ale już chyba jest zgoda. Dzień dobry. Ale piękne kolory, proszę pani, gratuluję.
Dziękuję.
Gratuluję jabłka. Gdzie jabłko?
Jak jabłko w domu przynieść ciężkie, bardzo ciężkie. Zaskoczeni jesteśmy wagą tej nagrody.
Zobaczymy później. No dobrze, to...
Myślę, że masz jakąś fajną szminkę, też ci pokażę, zobacz jaka fajna. Jest niby taka, wiesz, przezroczysta, nawilżająca, nadaje kolor na ustach, wiesz, jak się nałoży.
No. Ten taki różowy, co masz?
Taka super, no.
Co ty opowiadasz?
I taka, wiesz, nie brudzi, nie maże, a nawilża.
Taka nie brudzi, nie marzy, a nawilża.
Bo patrzę. A taka w miarę naturalna.
No, a jak pasuje do czapki, do to, no to wszystko jest dobrze.
Różowy.
A zobacz, jak ja... Nie umawiałyśmy się, że będzie róż.
Widzę, że masz różową kartkę i czapkę, no.
Nie, nie umawiałyśmy się, że będzie róż, ale po prostu tak wyszło.
Nie, ta, tak wyszło.
Ja wyjęłam tą najbardziej zimową, ale w sumie to y, nie jest tak aż bardzo zimowa. Musimy jakoś tak iść y, Żeby nam...
Nie nie.
Yy...
Pod słońce to też nie. No bo tak, do owczarni to byśmy szły tak, ale poczekaj, tam?
No właśnie, tak. O, to jest bardzo dobry kierunek, zobacz.
No dobra, no to możemy sobie tam iść łąką, a jakbyśmy, no pójdziemy tam, a jak wyjdziemy w prawo i będziemy szły pod słońce, to nie będzie dobrze?
No. Którędy będziemy szły? A, tu mamy furtkę. No, będziemy kombinować.
To wziąć do obory, ale dobra.
Kasia, macie ponad trzysta hektarów ziemi w tej chwili?
Mamy, mamy.
Ponad trzysta, czy prawie czterysta.
Ponad trzysta, prawie czterysta.
I co, co, co uprawiacie?
Uprawiamy pszenicę, rzepak, bobik. sto hektarów mamy w ekologii, to w tym momencie mamy pszenicę, koniczynę na nasiona i na paszę dla owiec w ekologii. W zeszłym roku uprawialiśmy soję, nie wyszła nam najlepiej.
Bo lubicie sobie troszkę, że tak jeszcze przerwę, lubicie sobie troszeczkę utrudnić albo poeksperymentować, ja bym tak powiedziała.
Jęczmień utrudnić. E, tak, Daniel lubi nowości, ciągle jakieś innowacje wprowadza. E, w zeszłym roku mieliśmy sto hektarów jęczmienia e, ozimego, bardzo ładnie wyszedł. E, także też taka nowość, kiedyś tu u nas nie wychodził. Teraz e, Daniel mocno się doszkala z e, probiotechnologii i tych bakterii w ziemi, żeby odejść nawet w konwencji od nawozów i uruchomić wszystko to, co mamy w ziemi.
Oprócz tego, że macie ziemię i tak sobie prężnie na tej ziemi gospodarujecie, to macie też owce i to jest już twoja domena.
Owce to moja domena. Owiec powiedzmy, że w tej chwili jest no pewnie z tysiąc czterysta. Sama jeszcze dokładnie nie wiem, bo się kończą porody. Pięć sztuk zostało do wykocenia. E, dopiero jak wszystko podliczę, to będę wiedziała, ile jest tych jagniaków. Zapraszam do mojego królestwa.
O, jak skaczą. Tak mnie zainteresowało, bo ty mówisz o tym sama nie wiem ile. Dla kogoś, kto się y, za bardzo na tym nie zna, to mówię, jak to może nie wiedzieć, ile ma owiec, nie?
No bo jest ich dużo, tak? Bo powiedzmy, że około tysiąc czterysta. Przed wykotami było jakieś tam osiemset pięćdziesiąt, osiemset siedemdziesiąt. Jakby ta liczba się dzień w dzień zmienia, bo coś się rodzi, coś wyjeżdża do ubojni, coś padnie. To jest liczba bardzo ruchoma.
No właśnie, dlatego do tej liczby się za mocno nie przywiązujemy. Wiemy, że jest to największe stado na Warmii i Mazurach.
Pewnie prawie, chociaż jest już paru hodowców, którzy chcą mieć większą liczbę matek, ale nie idą w taką sprzedaż detaliczną jak ja, więc nie będą utrzymywać młodzieży, to będzie raz w roku większy stan i wyjazd na eksport.
Hodowla zwierząt to nie jest wcale taka prosta sprawa. Co cię przy tym trzyma? Bo pewnie wygodniej by było mieć samą ziemię.
Pewnie byłoby wygodniej.
No.
Powiem tak, kiedyś dlatego były te zwierzęta, żeby mieć pracę dla ludzi całym rokiem. Żeby to się tak zazębiało, tak, że jeżeli mamy dużo pracy w sezonie od wiosny do jesieni w polu, to trzeba też mieć zajęcie dla tych ludzi na zimę. Teraz to już trochę inaczej wygląda, bo Daniel poszedł w duże sprzęty i jakby praktycznie nie potrzebujemy tych ludzi w gospodarstwie, a owce potrzebują codziennej obsługi. No ale tak, ja jakby bardzo lubię zwierzęta, to jest moją pasją, lubię z tymi owcami pracować. Dają mi jakąś taką radość, satysfakcję. Wracam stamtąd szczęśliwa i spokojna.
Mhm.
One takie, te ich dźwięki jak przeżuwają, no to uspokajają. Więc chyba dlatego owce. A sytuacja zmusiła mnie do przetwórstwa, dlatego żeby korzystnie sprzedać to, co wyprodukuję, to trzeba sprzedać klientowi ostatecznemu, a, a nie liczyć na trzech pośredników.
Bo o tym się też już od dawna mówi, że tak jak kiedyś było takie powiedzenie, kto ma owce, ten ma co chce, to ono już nie jest.
To już, to już dawno jest nieaktualne, bo kiedyś wełna i skóry były w cenie.
Dawno i nieprawda. Mhm.
Nie tyle mięso, co wełna i skóry. Teraz tak, trzeba się natrudzić, żeby te owce sprzedać. No i jakoś nam to wychodzi. Już tak liczyłam sobie chyba, że siódmy rok prowadzę ten rolniczy handel detaliczny i mola sprzedaży mięsa. No i całą tą naszą hodowlę udaje się sprzedać lokalnie, względnie lokalnie, trochę tam wyjeżdża poza nasze województwo. Więc jakby nauczyłam już trochę ludzi to jeść. Z wełną jest nadal problem, skóry są niepopularne. Ludzie wolą iść kupić sobie sztuczny kawałek skórki, który się wypierze w pralce i jest ładny, kolorowy, niż naturalną owczą skórę.
Poczekaj, pies tak chodzi z nami, chodzi, co chwila się zatrzymuje i chce się po prostu bawić.
Tak, to, to jest pies border collie zaganiający.
Który uwielbia się bawić.
On czeka na owce?
Czeka na owce, e, aż wyjdą na łąkę, a teraz to czeka, żeby mu dać piłeczkę.
No tak, a owce, rozumiem, teraz całkiem są w owczarni, czy wychodzą sobie czasem na spacer?
Całkiem są w owczarni, nie wychodziły, bo było dosyć mokro.
I wracając do jagnięciny, to rzeczywiście no, udało ci się zbudować coś takiego, co już jest, myślę, bardzo mocno rozpoznawalne też na naszym rynku, tak? Owcze klimaty.
No tak myślę, taką mam nadzieję, e, że ludzie się już nie boją e, tej jagnięciny, chętnie próbują, sami też eksperymentują. E, Już nie idzie tylko wszystko przyprawione, ale idą też takie elementy jak udziec, czy kotlet, czy czyste mielone. Ludzie szukają jakiejś zdrowej alternatywy i co mnie bardzo cieszy, wprowadzają dzieciom jagnięcinę do diety, więc te dzieci, co teraz się nauczą tego jeść, to jest nasz klient na przyszłość.
No tak, to zdecydowanie powinno iść w tym kierunku.
Bo smaków to trzeba się nauczyć, tak jak liter alfabetu.
Mhm. <laughs> Tak jest. Czekaj, tutaj jest jakaś woda, widzę.
Ulubione miejsce owiec, one zawsze w tym, w pobliżu tego mostku e, leżą. Jak się najedzą, to tu jest czas na siestę.
I do wodopoju blisko.
I do wodopoju blisko.
Wracając do upraw, to już tutaj twój mąż tym zawiaduje.
Tak.
Co teraz decyduje o tym, że ta uprawa się opłaca? Bo zdobywacie nagrody, nie, nie przestajecie, ciągle coś wymyślacie nowego, chce wam się, mimo że mówi się, no, że w rolnictwie no nie jest za dobrze, ciągle jest coś nie tak, ustawy wymagają poprawy, przepisy nie są sprzyjające rolnikom, ciągle ten rolnik gdzieś tam musi z czymś walczyć.
Mhm.
Ale u was tak jakoś optymistycznie to wszystko przebiega i gdzieś...
E, bo bardzo lubimy to, co robimy i się nie poddamy tak łatwo. <laughs> Chociaż nieraz była e, ochota, e, żeby żyć lżej i się pozbyć tego wszystkiego.
Mhm.
No ale myślę tak, o tej opłacalności to decyduje tak, cięcie kosztów, to co Daniel zrobił, że duże maszyny zakupił, tak, duży traktor, duży gruber, duża talerzówka i mimo, że on pali bardzo dużo litrów na godzinę, to w przeliczeniu na hektar to nie wychodzi wiele. I tu są oszczędności, tu się uprawa, dobra uprawa ziemi, tu się robią plony.
Czyli trzeba mieć, e, ograniczać koszty i jednocześnie e, ciągnąć do góry wydajność, tak? Czyli nie wiem, na przykład siać kwalifikaty, e, dbać o strukturę ziemi.
Kwalifikaty dla kogoś, kto nie jest rolnikiem, to znaczy, że to jest ziarno dobre, sprawdzone, yy, wyprodukowane, tak,
Kwalifikowany materiał siewny, wyprodukowany przez taką centralę jakby nasienną.
zdrowe.
E, zdrowe i o dużym potencjale plonotwórczym.
Kici, kici. Uważaj, druty. No i co teraz? Kici, kici, kici. To cały zapas na zimę?
Nie no, jest więcej.
A co to jest?
E, siano kiszonka, kiszonka z kończyny. No to jest pierwszy pokos kończyny, który zbieramy dla owiec, a potem jest kończyna na nasiona, ekologiczna oczywiście. To tak jak nasza kiszona kapusta, to jest kiszona jakby trawa dla owiec na zimę.
I, i to jest pięknie wytłumaczone.
Kiszonki, zdrowe.
Nasza kiszona kapusta. W przypadku owiec to też jest o tyle dobrze, że one nie przeszkadzają sąsiadom. Tu akurat chyba spokój macie.
No chyba nie przeszkadzają, chyba że gdzieś wyjdą w szkodę, że coś będą chciały ugryźć. Ehm, tak to myślę tak, nie są aż takie hałaśliwe. Chyba najbardziej w tym okresie, jak mają młode i jak się te młode od nich odsadza, czyli taka wczesna wiosna, to one jeszcze nie są wtedy na łące. Według mnie nie śmierdzą. Taki mają dosyć przyjemny zapach.
No i piękny widok.
I piękny widok. Te białe owce na zielonej łące to coś przepięknego.
Czarne owce zdarzają się w stadzie?
Zdarzają się. Zawsze coś tam czarnego się urodzi. W tym roku też jest kilka sztuk.
Czy one się różnią od innych czymś poza kolorem?
Nie. Nie, jedynie mają czarną skórę, czarną wełnę.
Mhm.
W nie, niektóre są bardziej, niektóre mniej czarne. E, owce dziwnie na nie reagują. Inność nawet wśród owiec jest e, <laughs> nietolerowana. E, powiem tak, jak wypuszczam takie czarne jagnię z, ma- z matką e, do przedszkola, do takiej grupy z jagniakami, no to trzeba tam postać ze dwie godziny, bo inne matki chcą zabić tego jagniaka. Myślą, że to jest pies.
Mówiłam, że się będę ogrzewać w blasku złotego jabłka. Widać? Widać.
Podnieść do góry. Hmm?
O Boże, jakie to ciężkie!
Wiem, że to takie <laughs> ciężkie, że byłam zdziwiona, że to poważnej wagi nagroda.
To tym to naprawdę można... Ważne. No ale też to taka nagroda z, z tradycją dużą.
Z tradycją, no może z prestiżem. Ja myślę, że to też fajnie, że jesteśmy wreszcie doceniani.
trzydzieści jeden lat ma ta nagroda. W sensie od tylu lat jest trzydziesta pierwsza teraz, po raz trzydziesty pierwszy była wręczana.
trzydziesta pierwsza edycja.
A wy jak długo prowadzicie gospodarstwo?
dwadzieścia trzy lata. Więc długo.
Co się tu zmieniło od tego czasu? Bo wy nie jesteście stąd, wy też tutaj przyjechaliście.
Wszystko chyba się zmieniło od tego czasu, bo e, no i kształt, i w ogóle też jakby pomysł na całość się zmienił, bo Daniel zawsze myślał, że to się da uprawiać tą ziemię i to wystarczy, że iść w ilość hektarów, a to już się dłużej tak nie da. Myślę, że nigdy nie było myśli o przetwórstwie, a jest. Czyli jest to z pola na stół. I to bardzo mi się podobało w tym, w tej edycji, że wszyscy y, laureaci to mieli y, właśnie jakieś przetwórstwo, jakby to nigdzie nie było samej uprawy. Wszędzie była też hodowla, był drób, były świnie, były krowy, było przetwórstwo, było kiszenie kapusty, że docenia się wreszcie takie prawdziwe rolnictwo, jakie ono powinno być, że nie tylko liczymy na dopłaty, robimy wielkie hektary i taką produkcję, która wyjeżdża gdzieś za granicę. Robimy taką realną produkcję, która trafia do Polaków na stół.
Owce na piecu się grzeją.
Owce na piecu grzeją się. Niedługo będziemy tam piec te jagniaki w całości. Już czekamy na rozpatrzenie tego wniosku na małe przetwórstwo, bo chciałabym takie pieczone jagnię robić, żeby właśnie na takie większe imprezy ludzie się nauczyli zamiast tego prosiaka pieczonego, to żeby właśnie jagniaka brali.
Mhm.
Na jakąś czterdziestkę, komunię, wesele. Liczę na takie zamówienia i, i promocję takiej,
No,
takiego rarytasu, no.
no tak, tak.
Ta owca to jest nasze logo przeniesione na kafel. To jest owca matka z jagnięciem na tle warmińskich pagórków, na łące. Z tyłu pszenica Daniela, piękne niebo, no i dynia. Wszechobecna dynia w naszym domu, w ogrodzie. Owce uwielbiają dynię. My też lubimy dynię w słoikach, dyniowy kupuś, dynia chili, dyniowe ciasto.
Jej.
Skąd ty czerpiesz tą energię na to wszystko?
Chyba z tego, co robię, bo mi to daje jakieś szczęście ze swojego otoczenia, jakby z tego środowiska. <laughs> Te owce dają mi taką energię. Ja mówię, że dla mnie ten czas wykotów to jest taki magiczny czas. To życie, które się tam rodzi, to właśnie daje jakąś taką magiczną siłę i energię, jak dla mnie. I ja to bym się chciała tym dzielić z ludźmi, to pokazać. No ale z racji tych różnych chorób to są takie obawy, że może lepiej nie, nie pokazywać, nikogo nie wpuszczać, nie zapraszać. Nie wiem, ja, ja bym chciała być otwarta na świat i na wszystko, a tutaj jest takie ryzyko, obawy, że yy, to nie pozwala, że trzeba będzie się zamknąć i trzeba będzie być takim niedostępnym.
Że trzeba będzie się zamknąć.
Yy, a jeszcze myślę tak, skąd biorę energię? Bardzo lubię właśnie współpracować z młodymi ludźmi. Zawsze jak współpracuję z, tymi, ze, z tą szkołą rolniczą i czy oni są u mnie na dzień i robimy jakieś zajęcia, czy właśnie mam ich na takie praktyki długoterminowe, no to też uważam, że ta młodzieńcza energia to jest coś niesamowitego. <laughs> I stąd też czerpię od nich siłę. Skaczemy! Hopsa! Hopsamy, hopsamy. Hopsamy, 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 hopsamy. Hopsamy.
Mm. To nie jest do jedzenia. To nie jest do jedzenia. Jak ty jako kobieta odnajdujesz się też w rolnictwie?
Dobrze. Lepiej już niż kiedyś. Powiem tak, no dużo się u mnie zmieniło. Bo kiedyś chciałam walczyć z tym stereotypem, że wszystko mężczyzna, nieprawda, kobieta też da radę i tak dalej. A teraz stwierdziłam, że już nie, nie warto się z koniem kopać. Warto się czasem tym mężczyzną zasłonić. Ja już nie chcę wszystkiego sama, mi się już nie chce. Ja wolę czasem właśnie o, wysłać Daniela, niech on to załatwi, niech on to zrobi, chociaż kiedyś bym zakasała rękawy i poszła sama to załatwiła, ogarnęła, to stwierdziłam, że my kobiety same niepotrzebnie na siebie za dużo rzeczy bierzemy, a potem jest nam y, zbyt ciężko i tracimy jakby, nie wiem, tą energię dla tych takich dla nas ważnych spraw.
A cisza, spokój, jak byłyśmy, to był taki rozgardiaż, tam biegały wszystkie, nie?
No bo one też potrzebują takiej ciszy i spokoju, wiesz, tak... No jak potem człowiek wchodzi, to zapala światło, podgarnia jedzenie i coś tam się dzieje.
Mhm.
A tak to one sobie tam rosną.
I tak sobie tu wszystko
Wszystko sobie widzę.
widzisz bez wychodzenia z domu.
Tutaj to już są te grupy z maluchami. No ale najważniejsze dla mnie zobaczyć te kotne, nie? Że nikt nie rodzi.
To, czego zazdroszczę wam z tego, jak mieszkacie na wsi, to przede wszystkim zazdroszczę porannych kaw. Mam taki, że rano się wstaje, jest cisza, spokój, człowiek odpala sobie tą kawę, robi i ma taką chwilę dla siebie w takim klimacie, jakiego no, w mieście no nie ma tego. Mam taką w ogóle wizję takiej ławki przed domem. Ale to też nie do końca tak jest, nie?
Nigdy nie ma czasu na tą kawę. Nigdy rano jest zawsze taki bieg. <laughs> Powiem tylko dzisiaj. E, wstaliśmy w pół do szóstej. E, Daniel się szykował do siania nawozów. Ja musiałam zrobić mleko, biec do obory, nakarmić jagniaki, żeby zdążyć przed y, ósmą wrócić, odwieźć córkę do y, szkoły. Na dziewiątą miałam umówione spotkanie w Olsztynie z językiem na brodzie. Kawę w termos i na drogę do samochodu. To ten twój ani- y, sielski obrazek.
Zepsułaś mi wszystko. No ale co, może chociaż zachód słońca?
Bywa, no bywają czasem takie chwile. No niedziela jest taką chwilą, ym, jakieś popołudnia. No tak, ale to powiem tak, dzisiejszy świat pędzi na wsi też. Ja bym chciała ludziom pokazać ten kawałek świata, który my tu mamy. Ja bym chciała ludziom pokazać owce, yy, dobre jedzenie, które mamy i z tej owcy, i z naszego ogrodu. Pokazać im tą ciszę, spokój, naturę i to, co tak uspokaja i daje, daje taką energię.
Ty jesteście też takim otwartym gospodarstwem, które często gości ludzi.
No tak, często gościmy ludzi, staramy się być otwarci, przyjmujemy różne grupy, czy tam szkoleniowe, no jesteśmy gospodarstwem demonstracyjnym. Uważamy, że mamy co pokazać, możemy ludzi jakby edukować Podpowiadać, jak, co zrobić. No ale też właśnie chcemy miastowym pokazać ten kawałek no, takiego naszego raju na ziemi. No.
A dlaczego chcecie tych miastowych po prostu tutaj przyciągać?
A żeby się nauczyli jeść jagnięcinę.
<laughs> No to niech jedzą. Kasiu, wszystkiego najlepszego Wam życzę. Tobie, Danielowi, dzieciom. No i gratuluję oczywiście tego, tego jabłka.
Dziękujemy. Dziękujemy.
W tych pięknych okolicznościach przyrody kończę na dziś pole do rozmowy. Do zobaczenia za tydzień. Proszę. O, takie fajne mają to futerko.
Bardzo miłe. Ja to też się lubię dotykać, bo są przemiłe.